W poprzednim odcinku. Nie spodziewał się, że w ten sam dzień porwą go kosmici.
Eluwina, porwalismy cie, pewnie sie tego nie spodziewales.
Spodziewałem się tego i to do tego jak odkąd pokonałem Predatora, nikt nie jest taki sam.
I tak oto ziemniak Heniek wrócił do domu. Zium zium zium. Po tym strasznym spotkaniu Heniek postanowił wrócić do domu, żeby to przespać. Niestety adrenalina, która mu towarzyszyła po tym spotkaniu, nie dawała mu spokoju, cały czas męczyły go tiki nerwowe. Sposobem na zwalczenie tych objawów była terapia z psychologiem.
Nie spodziewałem się takiego obrotu sprawy, odkąd porwał mnie ten kosmita, nikt nie jest taki sam, nie wiem, co mam robić. He?
Witam.
Jak się tu dostałeś?
Po ludzku.
Tu stwierdzenie nie ma sensu w twoim przypadku.
Możliwe, ale nie po to tutaj przyszedłem, generalnie to chciałem cię przeprosić za to porwanie, odkąd poszedłeś za mnie wyrzuty sumienia.
A mnie męczą tiki nie umiałem z ciebie poważna sesję z psychologiem, mam stwierdzony syndrom stresu pourazowego. Za każdym razem, kiedy zamykam oczy, to widzę straszne rzeczy.
Dobra, przechodząc do sedna sprawy, kojarzysz Predatora?
Ten, którego pokonałem? Ta pamiętam, straszny lamus, pokonałem go i jego dwóch przyjaciół Lokiem.
No to chcę cię ostrzec, ponieważ widziałem go i jego przyjaciół, jak cię namawiali, że pójda tutaj i okradna cię z pieniędzy.
Dzięki, będę przygotowany, ale powiedz mi jedno, po co mi pomagasz?
Lepiej mieć ziemniaka, który zabił trzech predatorów gołymi rękoma za przyjaciela, niż za przeciwnika. Żegnam, miło było ciebie znowu zobaczyć, Eluwina.
Alla wiadomość JLU, uważaj na te kobiety ze statku Nostromo.
Koniec.